Na dzisiaj taka szybka rozkmina, bo wczoraj miałem fajną rozmowę z jednym znajomym i doszliśmy do fajnych, ciekawych wniosków. I pytanie, kto dzisiaj jest takim naprawdę dużym bohaterem dla większości ludzi? Bo z tego, co ja widzę, to właśnie takimi bohaterami stali się po części influencerzy, którzy mają naprawdę trudne życie, ponieważ muszą trenować, jeść i trzymać dietę, bo sylwetka jest jakby ich formą zarabiania pieniędzy i dzięki temu, że mają fajny wygląd, mają fajne zarobki. I teraz dochodzimy do momentu, gdzie młodzi goście, którzy mają po 20 kilka lat, którzy walą kupę bomby, którzy w sumie tylko trenują, jedzą i to jest jakby ich jedyne zajęcie, są dla większości ludzi bohaterami, bo oni fajnie wyglądają. Ale jaka jest moim zdaniem prawda? I właśnie wnioski, do których doszliśmy, są następujące. Bohaterem nie są właśnie te osoby, które tylko jedzą, trenują i to jest jakby całe ich życie, tylko bohaterem będzie jak dla mnie osoba, która wstaje rano, która idzie na 8 godzin do pracy, która potem jeszcze przychodzi z pracy, ogarnia dzieciaki, ogarnia sprawy domowe, która jeszcze ma czas, żeby sobie zrobić jakieś sensowne żarcie i która po tym wszystkim jeszcze znajdzie godzinę lub półtorej na to, żeby pójść na siłownię i zrobić trening. To jest moim zdaniem naprawdę takie prawdziwe bohaterstwo, bo biorąc pod uwagę aktualne tempo życia, ilość spraw, które mamy, to takie niekiedy pierdolenie tych ludzi z internetu, jak to oni mają ciężko, bo trenują, jedzą i śpią, jest naprawdę troszeczkę nie na poziomie. I ubolewam nad tym, że właśnie osoby, które naprawdę dają z siebie wszystko, które angażują się i które łączą wszystkie elementy życia w jedno i są naprawdę ogarnięte, są jakby na tym niższym poziomie niż typy na bombie, którzy po prostu walą testosteron, dużo trenują, jedzą, mają fajną sylwetkę i są dla większości ludzi jakimiś takimi wzorami, które warto <laughs> naśladować.